Ej, dołączę ktoś jeszcze, bo nie wiem, czy zaczynam.
Lewy.
Moment, bo mnie wywaliło.
A to gramy z samą piątką?
A gdzie jest misiaczek?
Misiaczek, odpowiedni.
Misiaczek to nie wiem, on gdzieś tam zniknął w odmętach.
A kto to jest misiaczek?
To jest mój <laughs> adorator.
Mój brat.
Mój
Kto?
Akurat.
najlepszy przyjaciel.
Czyli kto?
Brat Mikołaja. On się śmieje ze mnie, no.
O, okej.
A co, mam płakać?
In the jungle,
To czas głosowania na jakieś tam 90 sekund może.
the lion sleep tonight.
Pół godziny. Stawmy.
In the jungle, the mighty jungle, a we...
Dobra, jest dobrze.
No bo jak coś jest...
Ej, zróbmy to, błagam cię, Iza.
Boy.
Podpiszmy się, a with mały, a with mały.
Bo mi się to skojarzyło po prostu. Tego śmieję ciągle.
Ja to widziałam na TikToku.
Na Insta. Ja to widziałam na Insta.
To ja na TikToku, to było piękne.
Ej, w ogóle wiesz, że jak <laughs> weszłam na stronę Insta na komputerze w informatycznej, to tam było twoje konto na Instagram.
No. <laughs> Wiem, bo jakby chciałam przegrać zdjęcie ze swojego Instagrama na tego Snapa, ale to było zalogowane moje.
<laughs> Tak.
No, wylogowałaś mnie?
Nie.
Oh no!
Ej, ale to było takie tak chamsko. Było Chrome i takie napis Insta.
Aha, i teraz ja jestem tą jedynka.
I ja wchodzę, to medaliował.
Muszę w takim razie hasło zmienić. <laughs> Żeby jeszcze pamiętałam w ogóle, jak ja mam hasło na Instagramie, żeby było dobrze.
O nie.
Idę źle pobiegłam.
Ej, bo jak zmienię hasło, no, jak zmienię hasło na Instagramie, to wyloguję ze wszystkich kont, co nie?
Tak.
Nie mam pojęcia.
Tak mi się wydaje.
No, o.
Ej, Wiktor.
Wiktoria raczej nie, bo ona robiła taska.
Ja byłem z lewym w elektryku.
Ja byłam w kafeterii i przeszłam do weaponsów, żeby pójść do nawigacji i zobaczyłam, jak Natalia tam leży.
Lewański miał możliwość mnie zabić, więc nie wiem.
Tak samo mnie, bo był ze mną w elektryku sam.
Ja obstawiam tego.
No.
Mikołaja.
Myślę, że Mikołaj.
Czemu jest Miko Miko 1?
Ja czerwonego obstawiam.
Ponieważ Peter mi zarąbał nick, a poza tym ja skończyłem w Shieldsach i nie wiem, co się dzieje, bo ja się nie mogę wejść, ani zagłosować, ani zeskipować.
To pewnie Peter.
W sensie ja nie mam w ogóle...
Jak ja? Jak ja byłem na dole w komunikacji.
Nie mam w ogóle tego... Zamroziło mnie, ja nie mogę nic zrobić.
To ty jesteś czarny?
Ej,
Ja jestem czarny.
15 sekund.
<laughs>
Ja jestem czarny.
15 sekund macie.
O Boże, nie wiem co.
10.
Skipuję.
Głosujcie szybko.
Przedłużyć ten czas.
9, 8, 7, 6, 5, 4.
Dobra.
Peter, bo to Judasz.
<laughs> Co nie?
Ej, sorry,
O nie!
to przeze mnie, sorry, wszystko zepsułam.
Tylko problem, bo im brakuje 2 kile.
Co nie?
No to niech ktoś tego zgłosi emergency.
Będzie taki odważny.
No nie.
Kom sabotaż.
Dobra, ja tam czekam, wy to zróbcie.
Nie, ja Kurwa. O, dobra.
A cały czas jest dwóch impostorów, co nie?
Jak się to naprawia?
Ja... Tam trzeba ustawić, żeby było światełko zielone. Super.
Chciałem powiedzieć tylko, że nie zdążyłem zgłosić, bo zadzwoniłyście, widziałem lewego i Mikołaj też to potwierdzi, jak wychodził i ciachnął kotera.
Tak, tak, to już
To lewy w takim razie.
No
widać, kto tak
To lewy,
Mikołaj widział.
powiedział.
no mówię go.
Mikołaj?
W komunikacji, co nie? I on stamtąd wychodził.
Mikołaj.
Mikołaj, wypowiedz się.
Nie mówcie kolory, błagam cię.
Jak ja mogłem być, jak ja robiłem taski?
Zielony.
Przecież nie wiem, tam ja byłem.
Ja daję zielony i czerwony, ja obstawiam ich.
Mikołaj.
Szczerze mówiąc, ja bo mi się animacja odpaliła, ja nie widziałem po prostu.
Ja bym powiedział, że to jest...
Mikołaj widział, bo on tam wchodził, co nie?
Tak, widział. No to już
Widziałeś czy nie widziałeś?
Jak zielony zabił, a i wychodził, co nie?
widać, że to jest Mikołaj. Tak. Tak. PiterPaint jest i Mikołaj.
I ja chciałem zgłosić.
Mikołaj!
No
Ja
Patrz, jak się
Mikołaj.
Nie
dam lewego.
dobrali. Dwóch się dobrało, impostorów i
głosujcie, Iza, głosuj.
Mikołaj, widziałeś czy nie widziałeś?
się dobrali.
Iza, głosuj.
No nie widziałem! Ja głosuję.
O, nie widział, widzisz? A już mu chciał mówić. Patrz, ciekawe.
Kuźwa, nie zagłosowałam.
Serio.
No.
Ale i tak bym nie zagłosowała, bo no inną osobę głosowałam.
O!
Widzicie? Widzicie?
No, widzisz, patrz, jak się dobrali.
Bo ja mówiłam.
Jak się dobrali.
Mówiłam.
Ale Mikołaj, ty idioto
No, ale ja już wtedy wam to
O.
głupi. Ty miałeś powiedzieć od razu, że widziałeś.
mówiłem, to mi nie wierzyliście.